U nas we Wrocławiu to jest taki przepych, że jak siedzisz w galerii i podchodzi do ciebie obsługa, to pytają: przepraszam, czy mógłby pan pobrać jakiś duży plik? Mamy przesyt internetu, no dalibyśmy Trzebnicy, ale tam prawie prądu nie ma, a co dopiero komputerów. Jak jedziesz tramwajem, to motorniczy mówi: uwaga, dziura na torach! I czeka chwilę i dodaje: żartowałem! To nie Trzebnickie! <laughs> No może przesadziłem, biedaki nie mają nawet tramwajów, nie myśląc o dziurach w szynach. Od czasu do czasu odwiedzam okolice Wrocławia. Malownicze Siechnice, przyjazna Oleśnica, ale... Poszedłem raz kurwa do Trzebnickiego. Tak, poszedłem, prawie nic tam nie jeździ. Swąd gówna przyprowadził mnie do Malina. Okolica była pofałdowana. Po jakimś czasie wydało mi się to nienaturalne. Po, bliżej, po bliższej obserwacji hałdy gruzu i śmieci okazały się lepiankami mieszkańców. Pierwszych tubylców zastałem podpierdalających asfalt z dróg wojewódzkich, który wykładali na drogach powiatowych. Widząc też ten przesyt biedy, splunąłem na mały wydeptany w ziemi placyk. Jak jeden zobaczył, że nie mam na sobie porwanych szmat ani żółtego worka z Ikei, to przybiegł i zaczął tę ślinę zlizywać i zapytał: Panie, skąd przybywasz? No, no, no z Wrocławia. Na te słowa zbiegła się połowa miejscowości i zaczęli bić mi pokłony, a jeden klęknął przede mną i rozpiął mi rozporek. Wypierdalaj ode mnie, biedaku! Wtem ten zliżujący rzucił w niego kawałkiem gruzu i krzyknął przerażony: Rób co pan każe! Nieopatrznie trafił go zbrojeniem w skroń i mu głupi ryj rozwalił. Już myślałem, że przyjedzie śmieciarka po jego ciało, ale wrocławskich śmieciarek nie widziano tam od miesięcy. A nawet nie podejrzewajcie Malina o posiadanie własnych. Nagle zza rogu wyleciał jakiś facet z taczką i zabiera ciało z bananem na mordzie, jakby miał czym wyżywić rodzinę przez najbliższy miesiąc. Cała reszta pobiegła za nim. Korzystając z zamieszania spierdoliłem w las. Po drodze mijałem paczki z żywnością, więc albo Caritas stwierdził, że to gorsze zadupie niż Nigeria, albo jakaś szkoła zrobiła akcję pomocy biednym rodzinom. A tu ich najwięcej. W sumie nawet pizga tam jak na kresach. Udało mi się wrócić do Wrocławia. Po tym przeżyciu zacząłem udzielać się społecznie. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem po powrocie, było złożenie petycji o utylizację powiatu trzebnickiego i wszystkich jego mieszkańców. Argumentowałem, że tak będzie dla nich lepiej, bo Holokaust przy tamtejszych warunkach to wakacje. Petycję przyjęto. Zostałem laureatem pokojowej Nagrody Nobla.